Powiedz, jaka jest ogólnie największa wada tego roweru.
Wada to jest taka, że to nie mój rower.
<laughs>
Super jest ogólnie.
Fajnie to wyszło, myślę, że... Jeżeli chcesz być na bieżąco z naszymi filmami, zasubskrybuj nasz kanał, pozostaw łapkę w górę, jeżeli podobał Ci się odcinek, pozostaw po sobie aktywność w postaci komentarza, jeżeli będziesz miał pytania, postaramy się na nie odpowiedzieć. Witamy serdecznie w firmie MG VOLT. Chcieliśmy zaprezentować CUBE'a AMS 110. Jest to rower z pełną amortyzacją. Jest tutaj również rower wyposażony w zestaw do montażu MXUS XF40-30H. Jest standardowo nasz duży akumulator bidonowy, największy, który mogliśmy włożyć w tą ramę. I jest ten rower zelektryfikowany. Zestaw ma około 1500 W mocy chwilowej, około 1000 W mocy ciągłej. Jest tutaj zamontowana torebka. W torebce mamy miejsce na sterownik. Pokażemy, co jest w środku. Otwierając tą torebkę, mamy tutaj sterownik sinusoidalny zapewniający cichą pracę silnika. Natomiast tutaj jeszcze możecie sobie od spodu wsunąć telefon i macie tutaj dotykową powłokę, żeby ten telefon móc obsługiwać. W takiej torebce jest również miejsce na zamontowanie przetwornicy do ładowania telefonu i w taką przetwornicę mamy nadzieję, że ten rower później wyposażymy, kiedy takie przetwornice z szybkim ładowaniem uda się do tego roweru ściągnąć. W obecnej chwili mamy też tutaj manetkę polskiej produkcji Marka. I mamy tutaj oczywiście wyświetlacz. W tym modelu zastosowaliśmy LCD KT-3. W związku z tym ten wyświetlacz jest dobrze widoczny w słońcu. Tak jak widzicie, dzisiaj mamy pełne słońce i jest bardzo czytelny. Poza tym obsługuje on jedną funkcję więcej niż LCD 8S. O tym gdzieś tam się pojawi na forum. Natomiast mamy tutaj również wklejone czujniki do klamek hydraulicznych i one oczywiście działają bardzo fajnie. Są tutaj hamulce Deore XT, więc ten rower mimo nawet troszeczkę mniejszej tarczy z przodu hamuje naprawdę super. Z tyłu kupiliśmy nową tarczę markową 180. Jest to taka dosyć dobra tarcza z wyższej półki, tak jak montowaliśmy już tutaj silnik, warto z odprowadzeniem fajnym ciepła, dokładnie. Jest tutaj oczywiście Jumbo RMX 8523DB, czyli najbardziej topowa obręcz, szprychy Sapim. Szprychy były zamawiane w MAXEV-ie i z podwójnym przeplotem są tutaj fajnie zaplecione.
Z podwójnym przeplotem.
Zobaczcie, te szprychy tutaj ładnie sprężynują na każdym krzyżu. Także jedne szprychy są wkładane od wewnątrz, drugie od środka silnika i ten krzyż tutaj dość mocno pręży, dlatego jest większa wytrzymałość koła i jest to również lepszy zaplot, jeżeli chodzi później o jakieś rozcentrowania. Oczywiście Jumbo są obustronnie kapslowane, czyli kapsel jest od wewnątrz i od zewnątrz obręczy, zaciskany na środku. Te kapsle są oryginalnie większe, pod te większe nyple. No i szprychy 2,6 standardowo, żeby to nie pękało.
W kwestii opon zostawiliśmy tutaj oryginalne, były w fajnym stanie, dobre opony, więc zostawiliśmy te markowe Schwalbe i później jak klient sobie je dojeździ, to będzie mógł je wymienić na coś innego. Z tyłu mamy kasetę, oczywiście markowy osprzęt. No i warto powiedzieć, że Cube również pochodzi z przeglądu rowerów. Doradziłem klientowi ten rower konkretnie, żeby kupić go pod konwersję. On jest dosyć lekki, natomiast to aluminium jest dosyć dużej średnicy przekroju tych rur, więc mimo niskiej wagi powinna być dość zadowalająca wytrzymałość tej ramy. Myślę, że spokojnie się nada. Tutaj mamy RockShoxa, RockShox Reba, również na fajnym markowym osprzęcie. No i z przodu zostawiliśmy oryginalną piastę, ponieważ była dobrej firmy i jest dobrej jakości, niezużyta, więc spokojnie można na niej pojeździć i eksploatować rower. Jeżeli chcesz być na bieżąco z naszymi filmami, zasubskrybuj nasz kanał, pozostaw łapkę w górę, jeżeli podobał Ci się odcinek i pozostaw po sobie aktywność w postaci komentarza. Jeżeli będziesz miał pytania, postaramy się na nie odpowiedzieć. Cóż tutaj jeszcze ciekawego można powiedzieć? No oczywiście
Manetkę można odkręcić.
można, zaraz będziemy odkręcać manetkę, ale zanim nie odkręcimy manetki, to jeszcze tak. Akumulator 24,5 Ah na ogniwach LG MJ1, nowych oczywiście. Także gwarantuje to kilkusezonową, bezproblemową eksploatację tego roweru. No i w zestawie oczywiście do takiej konwersji jest ładowarka. Wspomnimy jeszcze, że zajmujemy się również kompleksową konwersją, personalizacją jakichś podzespołów, jeżeli potrzebujecie na przykład krótszy mostek dobrać do roweru, czy powymieniać linki, pancerze przy takiej konwersji, to warto właśnie wspomnieć, że my te rowery serwisujemy, smarujemy również zębatki, także no u nas to trwa chwilę dłużej, natomiast ta konwersja jest, myślę, że fajnie zrobiona. Rower wychodzi nasmarowany, jest zakonserwowany. Przy wymianie suportu dokładaliśmy smaru, czyściliśmy ten suport od środka, żeby on po prostu ładnie wyglądał i służył bezproblemowo. No i taki serwis roweru podstawowy trzeba zrobić, posprawdzać luzy. Jeżeli są jakieś luzy w ramie, to również czasami warto wymienić łożyska przy takiej konwersji. Wracając jeszcze do tematu, jest bardzo fajny rozstaw kierownicy i słuchajcie, warto właśnie mieć tą kierownicę trochę szerszą, dlatego że ten rower dużo lepiej reaguje, jest łatwiej wyczuć na różne skręty. To jest dużym plusem takich rowerów z pełną amortyzacją, a poza tym pokażę Wam jeszcze blokady. Blokady są czarne, malowaliśmy tutaj uszy i one nam weszły idealnie na styk tutaj w te miejsca, więc na szczęście nie trzeba było nic przerabiać. Na początku robiliśmy rysunek techniczny, chcieliśmy tutaj calutki ten otwór wypełnić, ale potem nam się okazało, że odpowiedni kąt, delikatna zmiana kątu właśnie w uszach blokady spowodowała to, że one idealnie weszły na oś i schowały się tutaj. Wystarczyło przerobić trochę kąt po prostu blokady, która wchodzi na ośkę. Arek ładnie wyczyścił kasetę, żeby była jak nowa. Jest przesmarowana, zakonserwowana. Słuchajcie, to teraz przejdziemy sobie do najprzyjemniejszej rzeczy, czyli do jazdy testowej.
Każdy rower przed oddaniem do klienta odbywa jazdę testową celem regulacji przerzutek, hamulców i zobaczenia, czy wszystko jest odpowiednio zamontowane. Tak, zobaczcie, jak fajnie to zawieszenie tylne.
No chciałem cię tam na tory zabrać, żebyś kurczę tam po torach jeszcze jest bliska, bym mu kucnął.
No i pokażemy ten full, jak się Cube'em jeździ AMS na przykład po jakichś drobnych nierównościach wolno, żeby zobaczyć, jak to zawieszenie pracuje. Przy hamowaniu. Ten rower jest mięciutki i z przodu, i fajnie chodzi z tyłu, także słuchajcie, do takiej jazdy naprawdę wyszła bardzo fajna konstrukcja, myślę. Także cóż, regulacje zrobione, wszystko gotowe do odbioru. Teraz zostaje dzwonić do klienta i przyjmować kolejne rowery w firmie MG VOLT. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, na razie.